Witam Was serdecznie, z tej strony Magnus i Ania. Widzimy się w kolejnym odcinku z The Sims 3. Tak jak widziałem w ostatnich tam, pod pierwszym filmikiem, było naprawdę dużo, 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 dużo łapek. Myślałem, że będzie mniej, ale było dużo naprawdę i komentarzy i tak dalej. Więc tak, co tu się tutaj zmieniło? Jak widać, w wcześniejszym odcinku były meteoryty wszędzie porozpierdzielane, to żeśmy to uporządkowali. Zmieniliśmy wystrój w łazience, salon został zmieniony. Tutaj mamy peceta, widać kompa i tak dalej, taki bardziej...
Przedzieliłam sypialnię i zrobiłam taki kącik
No właśnie, Ania przedzieliła sypialnię i zrobiła taki kącik.
komputerowy. Weź pokaż to. O.
O właśnie, tak, tutaj tak samo widzę jest pozmieniane.
Nie, to już było.
Tak, to już było? Aha, myślę.
No bo zostało nawet 38 milionów.
No właśnie, jesteśmy biedni teraz. Jakby coś to nie było na kodach. Aha, no Magnus nie gra na kodach. No śmieszne, nie? Jeszcze w Simsy. Dobra, więc przejdziemy teraz do jakiejś czynności, którą ten Sim ma wykonywać. A gdzie ty kurwa idziesz? No dobra. Przejdź tutaj. No właśnie. I chłopie, jesteś głodny. No nie bardzo. Pęcherz musi się wylać. To nie, to umywalka rąk nie będziesz mył. Dobra. Idziemy się wysikać. A gdzie jest jego pies? Mnie to interesuje.
Tam, takie dziury.
Kurwa, co ty robisz, majster? Ty jesteś mądry, to nie wiem, to może to twój iloraz inteligencji ci pozwala na to kopanie dziury.
Psem też możesz chodzić.
Wiem, wiem. Dobra, piesek, co ty tam masz w głowie?
Napełnimy miskę.
Co? Co on tu mówi?
<clears throat>
On się boi pełni księżyca, dziwny jest. Dobra, umyj ręce. I teraz tak. Napełnimy psu miskę, jak to się kręci.
Weź to przybliż w ogóle.
Ja to widzicie, jakie kalectwo? A nie wiem.
To jest.
Aha, bo to jest odwrotnie wszystko. Dobra, nieważne. Napełnij miskę, tak? I zostanie nam tak mało pieniędzy.
Musisz pójść do roboty.
A ja chciałem zostać youtuberem w Simsach.
Nie może.
No, szkoda.
<laughs>
Powinna być ta opcja. Dobra, więcej. A gdzie ty szukaj pracy?
Praca i profesja.
Praca i znajdź pracę.
Bo można znaleźć profesję też, takie coś na przykład łowca duchów, detektyw, strażak,
A to nie chcę. Ta, pójdźmy do kratek tej ławki. No ja podziękuję. Szukamy roboty. O! Pierwsze.
medyczna,
Lekarzem? Znaczy?
dawca organów.
Dawca organów. <laughs> Dobra. Podejdź. Tutaj się zmienia. Stróż prawa. Nigdy psem nie zostanę. Kulinarne też nie. O, może przestępczą.
Nie wiem.
Jeszcze nas policja gania?
Mhm, możesz pójść do więzienia.
Na ile można iść maksymalnie?
No nie wiem, na kilka godzin.
Aha. Podejmij karierę.
Musisz tutaj piszę rozwijać sport.
Aha.
Możesz ćwiczyć przy telewizorze, możesz pójść do siłowni.
Co tutaj mamy? Gratulacje. Cornelia właśnie zdobyła nową pracę.
Albo to jest ten. No.
Aha.
Jak chcesz, możesz iść do siłowni. Przechodzisz.
Albo może potrenujemy przy telewizorze.
No ale szybciej siłowni ci będzie na profesjonalnej maszynie.
Ćwicz wytrzymałość.
Kiedy ćwiczysz wytrzymałość, to się chudniesz, a jak ćwiczysz siłowe, to ci rosną picki.
Aha. To na razie poćwiczymy sobie tylko to. Tak właśnie. No i mamy nasz strój boksera. No, ćwicz panie, ćwicz. O!
Nie podoba mu się.
No, chyba mu się nie podoba. A, przejdźmy do pieska. Jego nastrój.
Teraz.
Myślimy. Lampa. Gdzie mogę znaleźć lampę? Lampy? O, telewizor, ta. Nauczyłem się opcji włącz telewizor. Biurko. Każdy... On jest dziwny w ogóle.
Daj mu jeść.
Damy mu jeść. Jedz z miski. A można jeść z podłogi?
Mhm. Jak rzuci jakiś kawałek jedzenia.
A, fajnie. Bo ty rzucam w niego jedzenie. Statystyczny będę. Szlacheciak jedz, taki zadowolony piesek, ojojoj, pogłaszczemy. Pęcherz, lać mi się chce, co mam mu zrobić?
No sam pójdzie.
A, no to spoko. Mam nadzieję, że się mi nie zaszczy w chałupie. Dobra. Higiena. Dobra, śmierdzisz, może ci zakończymy i się umyj. Weź prysznic. Tak. Bierzemy prysznic. I tak dalej, i tak dalej. Pies jeszcze wpierdziela. Chuj ma chyba, że się tak drapie.
Możesz psa nauczyć łowiectwa, wtedy on ci będzie znajdował klejnoty i możesz je sprzedawać i to się szybko wzbogacisz.
Aha, no to będziemy próbować coś, no. Malutku, pomalutku. Jak widać, mieszkamy w chacie z krzata, można powiedzieć, bo takie gówno mamy. Ale jak się dorobimy na kradzieżach, to Jak wam się podoba mu jego seksowny strój? Fajnie wygląda, nie? Dziewczyny lubią takie rzeczy.
Tak.
No jasne, nie? Co on chce ode mnie? Ucz polowania, tak?
Tak.
W domu będzie polował?
<clears throat> No koło domu.
Troszeczkę nam się przycina, jak widać, ale to jest wina Simsów, już norma.
Troszkę nam się przycinają.
A to jest mądry pies i tak szybko się uczy.
Mhm.
Tak, no, to kozy. I mam następny poziom i jedziemy na następny poziom. On jest głodny.
Weź mu zaakceptuj to. Dobra, możesz zrobić sobie jakąś kolację, bo jesteś głodny. Kliknij na lodówkę. Zjedz obiad. Surówkę. Dobra, skasujmy to. Tą czynność. Teraz pokaż na pieska. O, idź, kliknij. Bo on tu sika, sika, sika.
No i się zeszczał.
Weź na Sima. Czekaj, zatrzymaj.
Mhm.
Skasuj lodówkę. Na pieska.
No.
Na pieska. Prawym. Na pieska. Ale Simem, nie psem.
No to ja nie wiem, jak to się robi.
Na psa.
No kliknąłem.
No na psa musisz kliknąć.
O, teraz.
Wzmocnienie. Zgań. Siw i siusiaj.
Hop jest godny energii, nie ja nie wiem, co to jest. Coś zrobił? Nie wolno. No ale słodko. Szkoda go.
Dobra, teraz możesz sobie podać.
Czego on zrobił świnię? Uważam je za świnię. Gdzie to...
On jeszcze w tym się bawi.
On się ciapie w tym, w szczochach. Fu! Otarza się jebany.
Zobacz, on chce znaleźć klejnot, więc my tu weźmiemy.
Fu, wytarzał się w szczynach. Czy ty to widziałaś?
Poszuka trochę klejnotów.
Ej, mamy ohydnego psa, szczerze.
<laughs>
Ja miał pić surówkę jeść, a nie pije sok. To jest...
No, ale mu to skasowałeś.
A, no faktycznie. No ale to co, wybrałeś mu droższy ten?
Nie, to jest za darmo.
Aha, i się najadł tym?
No jak widzisz.
No, no. Dobra, jeszcze musimy sprzątać ten syf, co on naszczał.
Jest obiad. Jak to się klika? Wytrzyj kałużę i idź spać, tak.
Jeszcze może pójść skorzystać z toalety.
No, możesz się wystrać jeszcze. Pozwalam ci. Ale dobry, kulturalny pies, bo w toalecie to zrobił. Inny pies to by ci naszczał na dywan, trzeba by było jeszcze gorzej. No, prace początkowe ci w miarę idą. Pewnie dostaniesz za to jakieś punkciki.
Nie.
A, dobra. Wysraj się. Co ja zrobiłem mu?
Musisz kliknąć na kibel, a nie do niego.
No kurwa, co ja nie wiem, czekaj, przesunę. What the fuck? Dobra, o tu.
To jest twoja pierwsza gra w Simsy.
Użyj. Kaleczę gorzej niż cokolwiek innego, ale dobra. Ej, on nie widać, że sika.
No to jest cenzura.
No bez przesady, ale tutaj nie ma cenzury. Dobra, umyj ręce i spać, bo już jesteś taki śpiący.
Dobra, nie myj ręki.
Odpręż się. Śpij. Zamknąć to?
Mhm.
No to...
Pokaż, co znalazł.
Co znaleźliśmy? Gdzie to można zobaczyć?
Plecaczek. A, to sprzedaj to. To nic nie kosztuje.
Gdzie to? Gdzie to?
Przeciągnij na to.
Za zero.
No to tego się nie sprzedaje.
Gratuluję, Punio. Właśnie po pójściu umiejętność więc osiągnął poziom trzeci. Więc coś znalazł.
Dobra. O, już za 600 możesz sprzedać.
Sprzedać?
No.
Ło, mam 636, to nie idziemy do pracy. Po co, jak pies nam będzie pieniądze dawał? Dobra sprawa, ty muszę tak se psa na realu wyszkolić.
Znowu sprawęża.
To jest nic nie warte. Takich rzeczy mi nie znajdzie, jakieś bogate rzeczy. Czego śpisz? Pracuj. Wredny pies. Dobra, śpimy, śpimy, jest godzina pierwsza. O tej porze to jeszcze się gra w metka. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra. Teraz musimy poczekać, jak oni się wyśpią.
Bo ja chcę gryźć gryzaka, zaznaczam.
Dobra, będziesz grył gryzaka, jak się wyśpisz. A tutaj jemu coś tam spada, czy coś? Tutaj ma, tak?
Niszczenie właśnie. Musi gryzaka porzucić.
No to pożyjesz gryzaka i będzie z tobą dobrze. Nie wywalaj mi świetniku. Co to? Koń!
Mhm.
Bezdomny koń. Można go zobaczyć jakoś?
Już chyba Poszedł.
Ale ty... Jak mi przyprowadzisz konia do domu psia, to ci zatłukę normalnie. Może być tak, że może koń wyjść do domu?
No jakby się zmieścił.
Normalnie, przy drzwi. W filmach to jest normalne, to w grach też powinno być.
No tak. <laughs>
A on jest cały ten, jakąś ma dziwną szczałkę na górze.
No bo ma niszczenie słabo. Weź mu o tutaj.
Co?
O tutaj ci postawiłam. O to, weź zabawkę. O, Franek wstał.
Franiu! Wstałeś? Przebierz się z tego dziwnego stroju.
Kliknij na niego. Zmień strój. Na co ci? Pościela łóżko.
Dobra, posiadam łóżko. Masz tak, głód. Zjedz śniadanie.
Tutaj możesz zjeść coś na szybko. Na przykład płatki. Bo za to nic nie płacisz.
Dobra. No to fajnie. Będziesz się bawił gruziaczkiem, tak. O, umiesz światło zapalać. Plus dla ciebie. Czego ty wstajesz o 6:41? Nie baw się we mnie.
Bo poszedł spać wcześniej.
On się bawi we mnie, ja też tak wstaję. <laughs>
No przecież to ty.
No wiem. Głupie nawyki. Ej, ale ty nie sprzątnąłeś po soku tego pudełka z felu.
Możesz sam to sprzątnąć. Przeciągnij na kosz.
No.
No na kosz.
Też tak chcę w realu. Nie wychodził z pokoju nawet. Fajna sprawa.
Przez 13 minut.
No.
<clears throat>
O, już mamy 13 minut nagrania.
Może gdzieś pójdziemy na miasto.
Może właśnie się gdzieś przyjdziemy. Dobra, my robimy małe cięcie i się za chwilę widzimy. No, jesteśmy już po małej przerwie. Teraz będziemy się wybierać chyba do parku, tak?
No. Franek chce się wybrać na festiwal lata.
No właśnie.
Więc klikamy na mapy.
Gdzie to jest? Tutaj. Idziemy na imprezę w końcu. Juhu!
Piszemy. No nie, zaraz idzie do pracy, więc nie pobawimy się trochę.
O. No więc lipa troszeczkę. Impreza nie wypali.
O! Idzie opalić się w sole.
Nie! Boże, że ci ty wszystkich musisz do solarium wysyłać.
Ona się nada, więc...
Już się opalił?
No, dopiero idzie. W seksownym stroju.
No, a tam ryba jakaś się rzucała.
Mhm.
Co on taki krzywy?
Mieliśmy poznać jakąś dziewczynę.
O, jakaś dupa jest. Boże, jaki krzywy ryj, nawet nie próbuj. Ma dziwne oczy.
A właśnie, jakiej Franek jest orientacji? Dobra.
No, jesteśmy po małej przerwie.
<clears throat>
Wybraliśmy się Frankiem do solarium, jak widać, znaczy dokładnie na festiwal jakiś. No i właśnie chcieliśmy poznać jakąś kobietkę, tylko że nie, moim zdaniem ta nie, ona kopać piłki nie umie. Serio? Zaraz pójdziemy do pracy.
Tak. Poznamy ją.
Ale ona jest zajęta kopaniem.
Czego?
Brzydka, jest dziwne oczy ma.
Jaki on ma strój do pracy?
O fucking shit. Ona stwierdzi, że jestem jakiś normalny.
Może tak, czekaj. Tu jest
Nie, bo ona jest jakaś gruba.
Uda jest tylko, że jest.
O, murzyneczka, no. Blondynka, murzynka, może być.
Dobra, idziemy do pracy.
Nie, chcę blondynkę, murzynkę.
Oj, grubiański. To jest przyjazny. Spóźni się do pracy.
No i mi, to jest złodziej.
Pierwszego dnia. No normalnie jak ty.
No, prawie jak ja, no. Ja potrafię na kacu przejść, to jest najfajniejsze. No, siema, siema.
Na szczęście, że w Simsach nie mają kacu. Dobra, idziemy do pracy.
No, mój pan, idziemy do ale się poznaliśmy, zajebiście było.
No ale zawsze możesz do niej zadzwonić potem po pracy, nie?
Fajnie, ty. Będziemy bajerować przez telefon.
Dobra. Idzie do pracy, niech sobie pozna. Bo Punia coś wykopał.
Coś poznał, coś wykopał.
O, znowu 500.
O, będziemy bogaci. Ty chłopie, tam zarabiasz pieniądze. Ty jesteś dobry gigant.
O, i znowu 500. <clears throat> Zarobił nam 1100.
A może by co kupił?
No to chcesz kupić?
A nie wiem, może by komputer zmienił.
Na jakieś lepsze?
Podstawa każdego youtubera to dobry komputer.
No to może być.
Mhm. Może zrobię mały konkurs. Zapraszam was wszystkich do kupienia sobie komputera w Simsach. <laughs> Co wy na to? Do wygrania No, fajnie.
Taki? No i zostało nam 155 znowu.
Bankrutujemy znowu. A jeszcze rachunki trzeba płacić któregoś pewnie dnia. O, ten się nauczył gryźć. Nie naszczał nigdzie?
Jeszcze nie przyszedł. Nie wiem.
Nie, jest jakaś gazeta. Proszę. Co kurwa nie umiał wrzucać tych gazet do tego, do skrzynki?
Dobra.
Później nauczę, żeby tego, listonosze odganiał.
Dobra, niech znowu idzie poszuka. Musimy znowu zarobić pieniądze. No głośno mówię.
Nie mówisz właśnie głośno, musisz głośniej mówić. Oj, Puniaki dumny chodzi. Ten, albo może go gówno uwiera.
Jak fajnie oglądać. Do góry.
No. Fajnie, fajnie, zadowolony. I co ty robisz? Znowu kopiesz.
Szuka.
On będzie wracał do 16 aż.
No, bardzo długo.
Przyspieszymy może, co?
No, przyspieszymy, a później niech to działa swoje. Będziemy za później latać. Tu, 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 tu. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Mam nadzieję, że to nie jest...
O, klejnot.
Jaki klejnot?
Gdzie jest klejnot? No to nie. To wcześniej było chyba.
Kop! Chyba wcześniej.
Tam mamy żeńszeń. Ile kosztuje?
O, drepta coś, widzę.
No, znowu skóra.
Skóra, która jest nic nie warta. Puniu, nie starasz się. O, coś znalazł.
Paczka po chipsach.
No, paczkę po znalazł. Znajdź z 10 milionów. Można jakiś skarb znaleźć?
Można znaleźć meteoryt. Znowu idź siusiaj, a potem wybierz.
No, fajnie. Co on zrobił tą nogą? <laughs> Tak dziwnie.
Sika.
Przecież tam tempie to dziwnie wygląda. To wygląda jak z filmu. Klip i jedzie dalej. Tyłem chodzi.
O, znalazł. Kamień słoneczny. Znowu 500.
Fajnie. Nie szukaj, nie szukaj. A maksymalnie do którego poziomu można takie coś wyszkolić?
10, on ma już czwarty.
Ło, szybko. No bo ja wziąłem mu mądrość, dlatego on tak szybko może się uczy, nie?
Jest geniuszem.
No właśnie, fajnie. Niech tak próbuje cały czas.
Mamy 900.
No i właśnie, elegancko. To jakaś tekstura się popsuła chyba.
No bo mam ustawione na wiesz, żeby mi się tak nie przecinały.
Aha.
Dobra, już po nią mamy spokój. Niech idzie sobie podrapać, bo my już poszliśmy do więzienia.
Kończymy pracę. O nie, już nas zamknęli.
<laughs> Pierwszego dnia.
Pierwszego dnia pracy nas zamknęli, nie, no to fajnie.
Idziemy, będziemy w tym więzieniu.
Nie piszę.
Dobra, chociaż sobie poćwicz w celi więziennej.
Myślałem, że znowu ci przyjaciół niech pozna, będzie miał kontakty lepsze. No to nieźle. Więc dobra, my chyba zakończymy takim akcentem odcinek. Jak wyjdziemy z więzienia, to widzimy się w kolejnym odcinku. No i zapraszam do oglądania Punia oraz Franka Sztachety. No to jeszcze właśnie takie małe przedstawienie, jak się bawi. Ojej, jak słodko się bawi, tak. No, fajnie. Mam nadzieję, że tam nigdzie mi nie nasrasz ani naszczysz. I akcentem takim jak Punio gryzie gazetę zakończymy też odcinek. Więc zapraszam do kolejnego odcinka serii The Sims 3 ze mną i za nią. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie jakąś łapkę, subskrypcję, komentarz. Polecajcie znajomym filmik, jeżeli możecie. Więc no, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z The Sims 3. Więc my się żegnamy i do usłyszenia.
Pa, pa.
Siemano Wam wszystkim. Cześć!